Zadanie trzecie to praktycznie darmowy punkt. Mamy tu wprowadzoną informację o tak zwanej energii sieciowej i możemy przeczytać, że energia sieciowa związków jonowych to ilość energii potrzebna do rozłożenia jednego mola krystalicznej substancji na jony leżące nieskończenie daleko od siebie. Jej wartość zależy od rozmiarów jonów i ich ładunków. Wraz ze wzrostem energii sieciowej rosną wartości temperatury topnienia substancji krystalicznych. Mamy też w tabelce przedstawione energie sieciowe dla kilku prostych soli. No i musimy określić, ile wynoszą wartości x i y. No to spójrzmy na tekst, który przed chwilą został przeczytany, od czego zależy wartość tej energii sieciowej. Zależy ona od rozmiarów jonów i ich ładunków. W przypadku soli w tabelce wszędzie mamy takie same ładunki, ponieważ mamy wszędzie kationy jeden plus i aniony jeden minus, więc tutaj kluczowy będzie rozmiar tych jonów. Jak przemieszczamy się od fluoru do jodu w układzie okresowym, to rozmiary atomów rosną i tak samo będzie tutaj w przypadku rozmiarów tych anionów. A zatem prosta reguła. W tym przypadku im większy mamy anion, tym mniejsza będzie energia sieciowa. A zatem możemy oszacować energię sieciową chlorku litu. Chlor jest pod względem rozmiaru między fluorem i bromem i tak samo anion chlorkowy między anionem fluorkowym a anionem bromkowym, a zatem ta energia sieciowa będzie gdzieś pomiędzy energią fluorku litu i bromku litu, czyli musi być mniejsza niż tysiąc trzydzieści trzy i większa niż siedemset dziewięćdziesiąt osiem. Zatem jedyną poprawną opcją tutaj jest osiemset czterdzieści kilodżuli na mol i to samo robimy w przypadku bromku sodu. Musi to być wartość pomiędzy siedemset siedemdziesiąt osiem kilodżuli na mol a sześćset dziewięćdziesiąt dwa. A zatem tutaj odpowiedzią będzie siedemset czterdzieści kilodżuli na mol. Ostatnie zdanie. Temperatura topnienia chlorku sodu jest równa osiemset jeden stopni Celsjusza i na tej podstawie musimy ustalić temperaturę topnienia jodku sodu. Wzmianka o temperaturze topnienia jest również w tym tekście. I mamy powiedziane, że wraz ze wzrostem energii sieciowej rosną wartości temperatury topnienia. A zatem im wyższa energia sieciowa, tym wyższa temperatura topnienia. Porównajmy zatem energie sieciowe chlorku sodu i jodku sodu.
Widać wyraźnie, że energia sieciowa jodku sodu jest mniejsza niż energia sieciowa chlorku sodu, a zatem i temperatura topnienia jodku sodu będzie mniejsza niż temperatura topnienia chlorku sodu. Zatem w tym przypadku zaznaczamy sześćset sześćdziesiąt dwa stopnie Celsjusza. I to tyle. Mamy zakończone zadanie trzecie i kolejny punkt do kolekcji. Do zobaczenia w następnym zadaniu.